No i wracamy. Wracamy, bo Saul nie umie strzelać. Pipa. Mnie denerwuje ten gościu. Mm. Nie wiem w takim razie co wziąć. Czy ten pistolet był złym wyborem maszynowy. Mm. No tak, no teraz zablokowana, bo wchodzę.
Popełniasz błąd, pan!
O.
Nam.
Mm.
Znowu!
Co?
Ale jaja.
Błąd?
Te skurwysyny chciały poznać naszą lokalizację.
<sighs>
Jeśli teraz zawieziesz nas do obozu, podasz im ją na tacy.
Spójrz w okno, idioto! Burza zatrze ślady!
Tu, tu, tu. No właśnie, słuchaj się pana. Den, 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 den.
A zatrze krew.
Co?
Musieli wezwać wsparcie. Mamy ich na ogonie.
Kurwa!
Musimy ich zgubić. Dobry pomysł na zatarcie silnika.
Pierdol się, Sol.
<laughs>
Więcej z niego nie wycisnę! Odetnijcie ten ogon!
No dobra, spróbujemy precyzyjnym tym pistoletem.
Przygotuj się.
Kurwa, jakbym nie mógł tu pistolet. Tfu. Yy, nawalać, wiecie. A nie mam precyzyjnego fioletowego? A to był tech. Ale ma więcej obrażeń. Czym jedziemy? Hmm.
Kończyć to wreszcie! Kurwa, następni! Ściągnijcie ich! Zjedź od drogi, będzie rzucało!
Panam skarbie, staram się.
Burza! Zaraz nas walnie!
Musimy gdzieś przeczekać.
Wiem! W pobliżu jest opuszczona farma. Zabieram nas tam!
Kurwa! Chcesz mi rozwalić głowę?
Zabijcie go!
No kurwa, nie da się. Ja nie wiem. Nie mam pojęcia. Zmniejszę za chwilę kurwa poziom trudności. Bo to są jaja. Nie wierzę w to, że tego się nie da tak łatwo przejść. No to pójdź, spróbujemy teraz z rewolwerem.
Popełniasz błąd, pana! Znowu!
Co? Błąd?
Te skurwysyny chciały poznać naszą lokalizację. Jeśli teraz zawieziesz nas do obozu, podasz im ją na tacy.
Spójrz w okno, idioto! Burza zatrze ślady!
Czy nie rozumiem, czy nie mogę tak zrobiona sekwencja,
A zatrze krew?
Co?
że nie mogę rzucać granatami stąd.
Chcieli wezwać wsparcie.
Jakby, no co to kurwa za różnica tak naprawdę?
Mamy ich na ogonie.
Kurwa!
To dupa, dupa, dupa.
Musimy ich zgubić. I pomysł na zatarcie silnika.
Pierdol się, Sol. Więcej z niego nie wycisnę! Odetnijcie ten ogon!
Przygotuj się!
Ziomek, to ty się przygotuj, bo na razie to ty mi się wydaje, że w ogóle nie strzelasz do nich, typie. Hmm. A kurwa, ten rewolwer to ciulowy. Tu znowu smart kappa. O, jest coś typu power. Ale też nie mam tego jednego ulepszenia do lunety. Hmm.
Aldekaldos!
Kurwa! Następni! Ściągnijcie ich! Zjeżdżam z drogi, będzie rzucało! Burza! Zaraz nas walnie!
Musimy gdzieś przeczekać.
Wiem! W pobliżu jest opuszczona farma. Zabieram nas tam!
Kurwa! Chcesz mi rozwalić głowę?
Ha! Elegancko!
Ale wyliczone. Ło.
Wóz mocno oberwał! Dłużej tak nie pociągnę!
Ja pitole.
Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Jednak sekwencja wchodzenia po wycichu
Popełniasz błąd, pana! Znowu!
Co?
zdolnościami technicznymi.
Te skurwysyny chciały poznać naszą lokalizację.
Wejście tu po cichu i wyjście kurwa lepsze niż to. W sensie...
Jeśli teraz zawieziesz nas do obozu,
Zobaczę teraz, czy tym pistoletem maszynowym nie uda mi się rozwalić tych ich aut. Sił nawet karabinem szturmowym, znaczy to nieważne, ale bardziej, żeby strzelał w auta niż w nich. Więc albo szturmowym, który ma więc troszeczkę więcej obrażeń,
podasz im ją na tacy.
Spójrz w okno, idioto!
albo tego Achillesa spróbujemy.
Burza zatrze ślady!
To jest kurwa masakra. Raz, dwa, czwarty raz. To to robię piąty? Dan, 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 dan,
A zatrze krew?
Co?
dan.
Musieli wezwać wsparcie. Mamy ich na ogonie.
Kurwa!
Dan, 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 dan.
Musimy ich zgubić. Świetny pomysł na zatarcie silnika.
Pierdol się, Sol. Więcej z niego nie wycisnę! Odepchnijcie ten ogon!
A ty strzelaj normalnie, typie, bo ty chyba mnie sabotujesz tu specjalnie.
Przygotuj się.
E, dobra, ja chciałem lecieć z, nie pistoletem maszynowym, niech będzie tym karabinem precyzyjnym, z szturmowym, znaczy się. E, myślę, jakość.
Alde Caldo!
Lecimy z nim, chuj musi zginąć!
No kuźwa, ja już jeden samochód rozwaliłem.
Kurwa, następni! Ściągnijcie ich! Zjeżdżam z drogi, będzie rzucało! Ha! Elegant! Burza! Zaraz nas walnie!
Musimy gdzieś przeczekać.
Wiem! W pobliżu jest opuszczona farma. Zabieram nas tam!
Kurwa! Chcesz mi rozwalić głowę?
Sekundy. Dobra, ale już jest plan. Już jest plan, jak to zrobić. Teraz tylko poprawnie to wykonać. I mamy to zrobione. No i dawaj, czemu nie może się zacząć sekwencja od tego, że już tam strzelamy? A, pierdzielę. Czuję się jak w jakichś Dark Soulsach.
Popełniasz błąd, Panam! Znowu!
Co? Błąd?
Te skurwysyny chciały poznać naszą lokalizację.
Już muzyczka jest fajna.
Jeśli teraz zawieziesz nas do obozu, podasz im ją na tacy.
Spójrz w okno, idioto! Burza zatrze ślady!
Dan, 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 dan.
Musieli wezwać wsparcie. Mamy ich na ogonie.
Kurwa!
Nie ma, nie miał mieć typek normalnej broni. No, że się... O.
Musimy ich zgubić. Nie pomysł na zatarcie silnika.
Pierdol się, Sol. Więcej z niego nie wycisnę! Odetnijcie ten ogon!
Nie ma problemu, panam. Teraz to ogarniemy.
Przygotuj się.
Dobra, ja muszę mieć wyliczone te... No. Ja muszę mieć wyliczone te moje...
Alde Caldos!
Głowy nisko!
Dobra. Czy muszę pamiętać, na którego strzelam.
Kurwa, następni! Ściągnijcie ich! Zjeżdżam z drogi, będzie rzucało! Ha! Elegancko! Burza! Zaraz nas walnie!
Musimy gdzieś przeczekać.
Nie jest dobrze. Wiem! W pobliżu jest opuszczona farma. Zabieram nas tam!
Kurwa! Chcesz mi rozwalić głowę?
To strzelaj!
To ich spowolni!
No! No nie! No co jaja robicie? Ja pierdolę. Już kurwa to było.
Popełniasz błąd, pana! Znowu!
Co? Błąd?
Te skurwysyny chciały poznać naszą lokalizację. Jeśli teraz zawieziesz nas do obozu, podasz im ją na tacy.
Spójrz w okno, idioto! Burza zatrze ślady!
A zatrze krew?
Co?
Musieli wezwać wsparcie. Mamy ich na ogonie!
Kurwa!
Musimy ich zgubić. Nie pomysł na zatarcie silnika.
Pierdol się, Sol. Więcej z niego nie wycisnę! Odetnijcie ten ogon!
Dobra.
Przygotuj się!
Kurwa, to ty się przygotuj. Nie irytujesz, gościu. Jakbym strzelał jak ty, to już bym kurwa sam dawno siebie postrzelił chyba.
Alde Caldos!
Kurwa, następni! Ściągnijcie ich! Zjeżdżam z drogi, będzie rzucało! Ha! Elegancko! Burza! Zaraz nas walnie!
Musimy gdzieś przeczekać.
Wiem! W pobliżu jest opuszczona farma. Zabieram nas tam.
Kurwa! Chcesz mi rozwalić głowę? Stoisz powoli!
No, kurwa mać! Po chuj cię ratuję, jak ty kurwa nie umiesz strzelać.
Popełniasz błąd, pana! Znowu!
Co? Błąd?
Te skurwysyny chciały poznać naszą lokalizację. Jeśli teraz zawieziesz nas do obozu, podasz im ją na tacy.
Spójrz w okno, idioto! Burza zatrze ślady!
Pieprzony cymbał. Strzelał jak ty, to naprawdę.
A zatrze krew?
Co?
Musieli wezwać wsparcie. Mamy ich na ogonie!
Ostatni raz ci pomagam.
Kurwa!
Już ty byś za kierownicą zrobił więcej. Lepiej byś tam był. I panam by sobie kurde ze mną strzelała.
Musimy ich zgubić.
Gówno.
Nie pomysł na zatarcie silnika.
Pierdol się, Sol. Więcej z niego nie wycisnę! Odetnijcie ten ogon!
Przygotuj się!
A! To się przyda, bo to ma lepsze na te.
Ha! Elegancko! Kurwa, następni! Ściągnijcie ich! Zjeżdżam z drogi, będzie rzucało! Burza! Zaraz nas walnie!
Musimy gdzieś przeczekać.
Nie!
No teraz musisz ładować.
W pobliżu jest opuszczona farma. Zabieram nas tam.
Kurwa! Chcesz mi rozwalić głowę?
Kurwa.
To ich powoli!
Okej, mamy ich z głowy.
Dziesięć razy ja z to walczyłem.
Lepiej bym tego nie zrobił.
Typie.
Dzięki.
Nie pomogłeś mi w ogóle. No co się lampisz? Gdzie ty nas tu, kobito, kurde, wiesz? No? Pierdziel chcesz? No.
Szybko! Do środka! Okej. Muszę złapać oddech.
Oh yeah. Już złapałeś oddech.
W ostatniej chwili.
Ta. Dobrze, że skończyło się na piachu w zębach. Chyba będziemy musieli tu zostać na noc. Przydałoby się zasilanie. Wi, możesz poszukać? Ja rozejrzę się tutaj.
Ingalsowie zostawili tu sporo gratów. Śpieszyli się.
Dostali dobrą ofertę od biotechniki.
G.
Świetną. Odsprzedać ziemię albo...
Tego nie wiesz.
A koparki i buldożery nigdy nie przyjechały. Wszystko kan dupy potłuc. Tak się kończy współpraca z korupami.
No, na dwór mam iść.
Wnerwiaj mnie. Nie teraz.
No nie na dwór, wytyfy. A, tu jest X D.
Hej, zadziałało! Mamy światło!
Cholera. Zimno się robi.
Próbowałam odpalić grzejnik, ale nic z tego. Przyjrzysz się temu? Może tobie się uda. Wiesz co? Sprawdź bezpiecznik na zewnątrz, może się luzować przy iskrze.
No dobrze.
Jeśli tak, wbij go na chama, a ja odpalę ten złom.
Wi zrób to, wi zrób tamto. No jasne, jasne, jasne. Widź na pustynię, wi zrób to, to, to. No wszyscy tak sobie chcieli.
Widzisz? Z datą przydatności sprzed ostatniej wojny, ale może się nie zatrujemy.
O.
Mamy dziś dużo szczęścia.
Ta, szczęście. To dobre słowo.
Oho, szykuje się dłuższe kazanie.
Macie mnie.
Nie będzie kazania. Ale powinniśmy porozmawiać. To gówno z Wraithsami. Nie powinno się było wydarzyć. Chcieli znać nasze trasy, miejscówki, punkty przeładunkowe, wszystko.
No kurwa.
Gdyby tylko wiedzieli, w jakim jesteśmy stanie. Jeden czy dwa podjazdy i było.
Nie czas na to. Oboje jesteście wykończeni.
Mhm. Może tak będzie lepiej.
Sami z Rafenami sobie nie poradzimy.
Więc chcesz nas sprzedać biotechnice. Wi, powiedz mu, że to gówniany pomysł.
Nie wkurzaj się, no.
Panam dobrze mówi. To nie brzmi jak dobry pomysł.
Dzięki.
A co ty możesz o tym wiedzieć?
O wolności?
Wiesz, co mi się zawsze podobało w nomadach? Wasze przywiązanie do wolności. W nightcity jest o nią cholernie trudno. Dlaczego? Bo korpy trzymają na wszystkim łapę. Po prostu nie potrafię uwierzyć, że oddajesz im to, co macie najcenniejszego.
Dzięki, Vi. Lepiej bym tego nie ujęła.
Nie, no nie ma sprawy, panom, nie ma sprawy.
Mieliśmy parę spięć.
Kilka, jak to w rodzinie.
Nie warto ich rozpamiętywać.
Też tak myślę.
Jeśli chcesz wrócić, wszyscy przywitają cię z szeroko otwartymi ramionami. Ale coś musi się zmienić. Nie możesz zawsze wyskakiwać przed szereg.
No i się zaczyna.
Wiesz co, mała? Będziemy jeszcze mieć sporo czasu, żeby skoczyć sobie do gardeł.
Mam taką nadzieję.
Ale teraz <clears throat> chyba muszę się walnąć w kimę.
Pomóc ci?
Pieprz się panem. Wiecie, jak nazywają takie burze w północnej Afryce? Habub. Kurewsko dobra nazwa.
Habub.
Co to było?
Habub.
Habub?
Ta. Habub?
A my z jednej pijemy.
Ugh. <coughs> Oktany to to ma. <clears throat> Zabawne. <laughs>
Co?
Bardzo rzadko sypiam pod dachem, a to już drugi raz z tobą. <laughs> Kiedy jesteś w trasie tak długo, że dupa zaczyna ci wrastać w fotel, zapominasz, jak to jest mieć sufit nad głową.
I co, tak jest lepiej?
Tak jest lepiej.
Nie, po prostu inaczej. Właściwie tutaj jest prawie jak w porządnym hotelu. Mamy kominek, alkohol. Brakuje tylko jakiegoś znudzonego gościa z recepcji.
Czy jest pani zadowolona z obsługi?
Mm, lepszej mieć nie mogłam.
Bez butów byłoby pani wygodniej.
Bez butów byłoby pani wygodniej.
<laughs> Po całym dniu? Nie chciałbyś tego. <laughs>
Przestań. Po dniu takim jak ten zasłużyłaś na trochę relaksu.
Mm. Co masz na myśli?
Mam parę pomysłów. Chyba wiesz jakich.
Mm. Wi.
Mhm.
Nie. Tak jest całkiem miło, nie psujmy tego, okej?
Pana.
Jasne. Czyli przyjaciele?
Wi. Mm. Dziękuję, że przyjechałeś. To dla mnie dużo znaczy. Słyszysz?
Nie słyszę.
Nie.
Właśnie. Przestało wiać. Nie wiem, jak ten cały habub, ale jak na wielkich równinach wieje Chinook, to w ogóle nie można spać. Nic a nic.
To już zasnęła. Johnny!
W imieniu całej obsługi motelu Wolna Kalifornia życzę Państwu przyjemnych snów.
Jej! Najlepsza kwestia Johnny'ego. Uciekli. Zostawili mnie samego. A co się nagle pojawiło?
Hej, jak się spało?
Dobra robota, Vi. W starym stylu.
Powiedzmy, że następnym razem ja wybieram motel.
Może będzie taka okazja. Za to ja spałam jak dziecko. Masz bardzo wygodne ramię.
A, na ramię już spał.
Aż żałuję, że zaraz będę musiała się zbierać.
Jak to? Myślałem, że wracasz do Aldecaldos. Że zostajesz z rodziną.
Hm.
I właśnie tak jest.
O, proszę bardzo.
Chodź. To, o czym wczoraj gadaliśmy z Solem. <clears throat> Dzięki, że stanąłeś po mojej stronie.
No easy.
Ale jedno muszę mu przyznać. Ta akcja z Wraithsami to dopiero początek. Musimy się przygotować. Sol zajmie się sprawami na miejscu, a ja...
A ty?
Rafeni chcieli znać nasze trasy, tak? Kolej na Aldecaldos.
Potrójne R.
Zacznę od rozpoznania. Jeszcze jedno. Twoje wynagrodzenie. Opiekuj się tą snajperką. Dobrze mi służyła.
Będzie w dobrych rękach.
Wiem.
No i git, lepsza snajperka.
No to jeszcze raz dzięki.
A poczekaj, odnośnie wczorajszego wieczoru.
<laughs> Nie musimy o tym gadać. Po prostu nie jestem taka, wiesz?
A jaka jesteś?
Bardziej taka.
Oj, proszę bardzo. Mamy to.
Uważaj na siebie.
Ty na siebie też.
Mamy to.
I pamiętaj, mam u ciebie dług.
Co powiesz, żasty przyjacielu?
W innych okolicznościach powiedziałbym jedź za nią. Ale teraz spójrz tylko. Takie dziewczyny bardzo trudno dogonić. Można mieć tylko nadzieję, że same na ciebie poczekają.
A tobie co?
Nie wiem, może jakieś wspomnienia, nieważne.
Ach, mądrości Johnny'ego.
Dobra, wracajmy do miasta. Mam dość tego wypizdowa.
Uwielbiam, mądrości Johnny'ego zawsze są najlepsze. Więc tym akcentem kończymy ten odcinek. I dzięki za oglądanie, zostaw lajka, subskrypcję, komentarz i słyszymy się w kolejnym. Na razie.